Nie! Balonie! Balonie, nie! Nie! 7 sekund! To ty pierdolisz, ty. Ja. No i lecimy z kolejną mapką Balloon Room, tym razem już Medium Demon. Oczywiście bez demona w odcinku. Nie chciałbym was zbyt często zostawiać, czasem takie mapki pokazowe rzeczywiście wrzucam w formie jednego całego odcinka, ale lubię was jednak raczyć moimi skillami w przechodzeniu demonów platformowych i oto to właśnie zrobimy. Balloon Room polecony oczywiście na Discordzie. Zapraszam oczywiście was na tego Discorda, żebyście zostawiali rekomendacje. Updated version of Balloon Game. Zagrajmy! How to play.
There is balloon. If balloon touch ground, you are dead. <laughs> Touch balloon to make it go upper.
<laughs> Uwielbiam, bardzo mi się podobało. Co? A, mam odbijać balon głową, rozumiem. Mhm. Aha, dobra. No. Zawiesiłem już tę grę? Nie? <laughs> Nie da się stanąć tak idealnie, żeby nie uciekł. Mówię, nie! O Boże, dlaczego? Czym jest coin root? Good luck. Aha, tu mam wytrzymać w ogóle sekundy, a nie ten. Teraz będziesz latał jak chcesz. Balonie ty! Ty balonie ty. Tam, na środek. Lód? Halo, co jest? O matko, jak ja nienawidzę się ślizgać. Co dokładnie, na czym polegało nawiązanie, nie mam pojęcia. O nie, kot. Kot. Ej, to jest trochę jak Grand Arena Challenge. Sikałem się. Co się wydarzyło? Tak naprawdę trochę jak Grand Arena Challenge. Po prostu mi się losują różne utrudnienia zamiast bossów do walki. I muszę przeżyć. Tylko dodatkowym utrudnieniem zamiast po prostu przeżycia jest tutaj to, że ten balonik tutaj lata. Ja muszę jednak chodzić tam, gdzie on jest, bo to nie ja jestem zagrożony, tylko ten balon, którego nie da się w ogóle kontrolować praktycznie. No wkurza nieprawdopodobnie. Co?
No żartujecie ze mnie, że wyłączyliście mi światło, nawet nie ma mowy. Ważne, żeby się ten kot nie odpalił, bo on powoduje, że ja muszę trzymać ten balon bardzo wysoko, to jest bez sensu. Aha, teraz po podłodze też się ślizgam, od tego to jest. Dobra, świetnie. Tego potrzebowałem. A i tutaj niżej skaczę jeszcze. Great. No! <laughs> Dobrze, wyślij, Celtics, wyślij. God damn it. Teraz tylko błagam, nie odpalajcie mi już wody. Odpalcie kota albo, nie wiem, nawet ciemność odpalcie, ale nie wodę. Spadaj, kocie. Spadaj stąd. Boże, spadaj stąd. Te meble się wywaliły. Stół jest niższy. Kot mi zaraz zje balon. Ugh. Kocie, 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 nie! Nie mogłem skoczyć. Bo... <laughs> Nie mogłem wskoczyć, bo te siki powodują, że niżej skaczę. God damn it! Ten kot denerwuje, ale no w sumie to on mi zabił ten balon. Ale nic mi tak nie napsuło krwi jak te siki koniec końców. Dosłownie jak w prawdziwym życiu. Dziękuję. Chociaż to skłania mnie ku rozważaniom, czy aby na pewno nie jesteś furasem. Najgorsze w takich levelach jest to, że właśnie muszę przeżyć tutaj czas, nie? A to znaczy, że ja nie mogę skończyć tego levela szybciej albo... Balon się zrobił niewidzialny? What? What? To jest w ogóle fart level. Mam wrażenie, że tutaj największy cymbał może usiąść i zrobić ten level. On jest medium demonem. Dosłownie zależy, jakie ci się trafią te utrudnienia. To jak ci się trafią odpowiednie, to pewnie największy cymbał może usiąść po prostu i to zrobić. Nie, ale niewidzialny balon to jest żart.
Gdzie? Gdzie? Dobra, mam to. Mam. Mam balon. Nie, balonie! Balonie, nie! Nie! 7 sekund! To ty pierdolisz, ty. Ja. Dobra, ciemno nie jest źle. Dobra, ciemno nie jest źle i przegrałem zaraz. Eś, fuck. Nie how to play. Balloon go up, I go up. No nie pokazało mi w ogóle mojej postaci. Świetny, świetny poziom. 2 na 10. Nie, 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 za dużo. Dobra, dobrze. No przecież to było nie do zrobienia teraz. Za gówno level. Dobra. A, <laughs> widzieliście to? No dosłownie włączyli mi tą wodę tuż przed tym, jak balon wylądował i jak biegłem w jego stronę. <laughs> Zagrać coś innego, bo ten poziom jest... Słuchaj, generalnie jestem strasznie uparty, więc przeważnie jak już zaczynam jakiś poziom, to go przechodzę. Więc nie wiem, jak długo będę próbował, aż się zmęczę, ale jeszcze parę razy spróbuję. Okej? Generalnie ludzie tutaj na streamie też są fanami mojej wytrwałości momentami. Chociaż były już przypadki, że pisali mi: nie dasz rady, nie zrobisz tego. Jak na przykład dawałem radę. Tydzień temu na przykład było tak przy okazji Great Arena Showdown. Właśnie. Już tam chyba ponad godzinę tam spędziłem. Już tyle razy mówiłem, dobra, no dobra, zrobię to, poddam się, niech wam będzie, poddam się. Ale nie dałem rady się poddać, bo po prostu wiedziałem, że mogę to dokończyć. Na szczęście moi widzowie są wierni i nie wyszli ze streama. <laughs> O shit. No to było takie złe. Nienawidzę tego, jak to się wyłącza światełko. Takie trochę bardziej oparte o RNG, właśnie jak na przykład Great Arena Showdown. Już prędzej przejdziesz na telefonie. Możesz się przyzwyczaić tam do pewnych ruchów. Wydaje mi się tak najbardziej do zrobienia, chociaż sam nigdy bym nie próbował, bo granie na telefonie to jest dla mnie w ogóle żart, a nie granie. Ja zawsze gdzieś tam jestem przeciwny, szczególnie takim bardziej ambitnym grom, które próbują się strzelać w telefon, tak jak takie duże tytuły typu Diablo, jak miało być Diablo Immortal, jeśli się nie mylę, które miały zostać w jakiś sposób sportowane właśnie na telefon. W sensie, że to Diablo Immortal miało być Diablo na telefon. To są rzeczy, które mi taką czerwoną lampkę zapalają, że teraz się bardzo ludzie starają tworzyć właśnie takie denerwujące gry, usługi.
Bo ten rynek telefonowy jest bardzo bogaty. Łatwo się tam zarabia grube dolary. No, mimo wszystko branża jak każda inna, no chce zarobić. No gdzie jest ten... Gdzie jest balon? Także ja nie jestem fanem grania na telefonie po prostu. Extreme Demona to nie wiem, bo ja osobiście jeszcze żadnego nie mam. Przymierzam się właśnie do jednego plat Extreme Demona, który jest na Discordzie polecony. Ale nie wiem, czy da się przejść Extreme Demona na telefonie. Moim zdaniem to sterowanie jest po prostu zbyt mało precyzyjne. Nie, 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 nie zbliżaj się do mnie, nie zbliżaj się do mnie! Nie! O, szlag by to trafił! Nie twoja wina, kochanie. Ale on bardzo lubi ten balon.
A kto tu skacze obok ciebie?
Ależ on. Ale on nie może wpływać na ten balonik, on widzi swój balonik.
Niech zagada kota.
To dobre. O, no, skocz, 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 błagam. Nie! Kurde wolno! Dobrze, dobrze, bo zagramy, obiecuję.
Teraz ja.
Chcesz zagrać?
Tak. Ale nie, muszę być ukryta.
Dobrze, a widzisz ekran?
A czym się gra?
Strzałka lewo, prawo i krzyżyk to skok.
Tu?
Tak, dawaj. Krzyżyk wciśnij.
A widać mnie? Nie.
I wciśnij jeszcze raz. Ty jesteś tym żółtym.
<gasps>
<laughs> Dawaj jeszcze raz.
Za szybko chodzę.
Tak, trzeba się przyzwyczaić do prędkości chodzenia. A teraz będzie reaction video, słuchajcie.
A.
No musisz, tak, bo stół cię zabija, musisz podskoczyć, no.
O. No widzicie, ja nie jestem za dobra. No denerwuje mnie ten chłop, co tam skacze jak jakiś pojebany.
Ale się on denerwujesz, widzisz. Napisałeś jej kiedyś, że za dużo gada i teraz ją denerwujesz.
Niech on nie skacze, bo mnie denerwuje, rozprasza mnie. Niech stoi jak ja.
<laughs>
W miejscu. Kurna, jak to odbiło. Przecież to jest jakaś gra dla dzieci, a tyle nerwów?
Co nie?
Agenda.
Ja też mam takie poczucie.
No co ten balon? Czy on nie może jakoś...
<laughs> Nie może właśnie. Dobra, masz jeszcze dwie próby, słuchaj, bo ja muszę przejść ten level.
Nie, poczekaj, bo to się nie liczy jako próba. Bo to mi uciekło.
No to uciekło, no bo o to chodzi, żeby uciekało.
No ty pojebie, nie skacz tak!
<laughs>
Jeszcze jeden przyszedł.
Pawciu?
Kurna, bo ja nic nie widzę przez was!
Nie no, z żółtym jesteś przecież.
Ale ja jestem jak taka kobieta, co jedzie samochodem i musi przyciszyć muzykę, żeby lepiej słyszeć.
Dawaj ostatnia.
Żeby lepiej widzieć.
<laughs> Weszło więcej ludzi.
Kurwa!
<laughs>
Ludzie, ja mam ADHD, nie można mnie tak stresować, bo ja i tak walczę ze swoimi myślami. Dobra, oddaję to.
<laughs>
Głupia ta gra!
Nie, dobra, jak światło mi wyłączą, to nie jest ostatnie. <laughs> Bo to głupie jest z tym światłem. Paradoksalnie po czasie też nie lubię tego, jak się meble przewracają. Myślałem, że takie easy jest. A to wcale nie jest takie easy. Bo tam wtedy pojawia się taki kąt, który potrafi mi zabić grę w ogóle jednym tym attemptem. Ło! Co mi jeszcze włączycie? No do widzenia. Co jest? Zginął! Halo! Zabiło mnie! <gasps> Zero. Udało się! <laughs> Balloon Room by Jostaria! Czy jak mam to przeczytać? Nie wiem. <laughs> Ej, w ogóle, w zasadzie, poza tym, że ten level moim zdaniem jest bardzo RNG, dzięki za GG'ki, bardzo oparty o RNG, to fajny zamysł w ogóle z tym odbijaniem balonu. Jedno, co bym na pewno poprawił, to to, żeby ten balon lepiej się odbijał, bo on był taki bardzo sztywny w swoim poruszaniu się, a balon jednak tak się do końca, no trochę się tak niby porusza, ale tak powiedzmy sobie wprost. Nie tak to powinno wyglądać, żeby było miłe, przyjemne i do zabawy. Tak poza tym bardzo przyjemne przeżycia z levela, chociaż trochę dłużej mi zajął niż bym chciał. No cóż, no i lecimy z kolejną mapką. Mapka Gloop Demon by Quali. Qualiego już kojarzymy z różnych mapek, które w międzyczasie graliśmy z Community Maps. Medium Demon, więc nie powinno być tak źle. Jest to moja pierwsza mapa plat dzisiaj, nie licząc mapy Rafixia, także muszę się na czymś rozgrzać. Medium Demon będzie, myślę, do tego odpowiedni. Made another demon, cause it's been a while, hope it's fun. Ja też. <laughs> High object count, to lubię. To lubię. O, szlak. Co się... Space Goop Blocks by That Awesome Cat. Okej, dobra. Aha, Space Blocki jak w Celeste. Świetnie. O Jezus. Czy Quali to jest ten człowiek, który robi wszystkie te levele jak Speed Tech? Jezu. Nie, w co ja się wpakowałem? Kolejny Medium Demon, którego będę grał 2 lata.
Co? W 2 minuty ty go przeszedłeś w 2 minuty. Czemu się nic nie... Aha! Dobra. Czemu się nic nie dzieje, pytam. Głupi. Thing jump. Okej. Co się wydarzyło? To będzie ważne później, coś czuję. Co? Nie doskoczę tam. O, doskoczyłem. The fuck? O, nie, wykończę się. Już mnie denerwuje ten level. Nienawidzę tych speedteków. Kurde! Celtics! Celtics kupił mapę. Musimy zmienić mapę. Ajajaj. Mam to! Dobra, zrobiłem. Więcej? Nie! Wcisnąłem przycisk niepotrzebnie na padzie jeden. God damn it. Co? Ale mnie wystrzeliło. <laughs> Chciałem być precyzyjny dla odmiany. Zawsze tutaj spamuję. Ha! Ha, ha! Co? Aha. Bo ja w ogóle nie widzę, co się dzieje, jak coś. Co? Halo! Zbugowałem grę! Ja też mam ochotę zrezygnować. Nienawidzę tych map. One są straszne. Na tym polegają te levele. Wciskaj spację, aż wyjdzie RNG. 9 na 10. Polecam. Fajnie, że 9 na 10 cię denerwuje, Pawciu. Dobra, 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 jest 4. Można powiedzieć, że ta mapa jest taka 4 na 10. Attempt 115. Jestem nawet nie w połowie. Lol. Co ja zrobiłem? Okej. <laughs> Okay.
Dobra, jestem. No tylko wcisnąć. Tak. Dobra, dobra, dobra. Okej. Aha. Okej. Kurde. Kurde. No, czemu nie mogę tam trafić? Kurde, aha, odbić się od ściany i w prawo, dobra. Dobra. O, pff. Kurde. <laughs> Dobra. Dobra. Mhm. Ajajaj, brakło. Co? No! Kurde. Jestem finally. Wow! Dobra. No czemu ja zawsze tak robię? Nie mogę się odbić więcej niż raz? A ja mówię, wychilluję sobie, odbiję się 2-3 razy, będzie git. Ach. Nice. Dobra, jest szósteczka. Na razie nie jest źle. Naprawdę od trójki mniej więcej wiem, co robię. Co? Co? Mhm. Chopin! Dzięki za followa. Cel obserwujących? Ja nie miałem celu obserwujących. Miałem? Nie ustawiałem żadnego celu, ale dziękuję. Aha, na tym to polega. Okej.
No. Nice. Dobra. Ja muszę po jednym to robić po prostu i będę popełniał coraz mniej błędów po prostu. O, ej, wow. Okej. Kurde, brakło. No! Wiedziałem, co robię. Jest okej. Pamiętałem dokładnie, w jakiej kolejności klikać i kliknąłem. Na LDM byś widział więcej. Pewnie tak. Aha, mogę restartować, super. Dobra. Yeah! 8. Sztos. O, aha. Aha. Tak się zastanawiałem, czy kiedyś wykorzystają tą mechanikę do czegoś więcej. To się przekonałem, nie? Przekonałem się. A, fuck. Kurde. Dobra. Co? Chwila, co? Chwila, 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 chwila. Aha, ale się muszę bardzo odbić od tej ściany. Okej. Aha, dobra, kumam. Kurde, w złą stronę strzałkę. Szybkie zmiany strzałek, to jest... To może być trudne. I powiem wam, że tego levela na razie dużo mniej nienawidzę niż Speedtecha i o wiele, o wiele mniej niż Melta. To jest naprawdę całkiem spoko skonstruowany poziom. Niektóre rzeczy robię randomowo, bo po prostu mi się to bardziej opłaca, ale naprawdę fajny poziom. Szanuję. Kurde, no przecież wiem, jak to zrobić i nie mogę tego fizycznie wykonać. Moje stare 30-letnie palce. No. 250 attemptów zaraz. A jeszcze dziewiątka i dziesiątka. Jeśli pamiętacie Melta, to na Melcie właśnie tam się zaczęły problemy. <laughs> A, źle. Spokojnie, na Melcie miałem chyba 680, więc nie boli mnie to. Nice. Jest dziewiątka. Ja też miałem taki duży przeskok, w sensie, że szybciej zrobiłem szóstkę, siódemkę i ósemkę. Aha.
O matko. How to spam weszło za mocno. A, brakło. Z Rafiksiem utknęliśmy ich. Dogonijcie mnie spokojnie. Chociaż jeśli jesteście na ósemce, to mi ósemka na przykład zajęła dość długo. Kurde. Lol. Dobra. Wii! Dyszka! Yeah! U. What the... Chwila. What? Aaaa! Aha. Tam jest chwila przerwy, dobra. Czyli nie muszę cały czas spamować. Jo! Dobra, jestem. Ja mam chwilę spokoju. GD Kebab, jo! No i proszę, zrobione. Ej, udało się. I udało się, moim zdaniem, całkiem sensownie, jak na moje granie speedtechowych poziomów. <laughs> Gloop Demon by Quali. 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 Ja wiem, że nie rozumiesz, nie słuchasz, nieważne. To była moja ulubiona mapa od ciebie. <laughs> Była naprawdę fajna. W miarę dobra muzyka. Nie, bo nie w moim stylu, ale dobra muzyka do takich map. Mniej oczowaląca niż MELLT. Wiedziałem, co się dzieje w przeciwieństwie do Melta w większości przypadków. I po prostu dobrze się bawiłem, ucząc się kolejnych tych sekwencji, mimo tego, że wielokrotnie wcześniej narzekałem na bardzo podobne levele. Tutaj bawiłem się dobrze. Dzięki za mapę. Bardzo fajna.